A z nami Jancio, jak ocenisz ten mecz? Bardzo ciekawy, dużo bramek. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Przede wszystkim wydaje mi się, że fantastyczne widowisko, bo oba spotkania, bo właściwie w pierwszym Dawid, to było to, co mówiłem, był skuteczniejszy. Ja miałem pełno sytuacji, nie umiałem ich wykorzystać. W drugim meczu moim asem okazał się Kownacki, który po prostu no co oddawał strzał, to strzelał i, i tego mi brakowało wcześniej, więc no na razie jestem w dosyć wygodnej sytuacji.
Tak, przed tobą jeszcze jedno zwycięstwo i jesteś w kadrze. Czujesz presję, że to jest tylko jeden krok i ewentualnie już jest, masz to miejsce? Czy o tym nie myślisz, po prostu skupiasz się na tym, żeby wygrać? Jak u ciebie, u ciebie wygląda?
Nie myślę o tym w ogóle, bo jeżeli bym miał myśleć w ten sposób, to to jest najprostsza droga do porażki. Nie można myśleć o tym, że ma się tą przewagę dwóch spotkań, tylko trzeba cały czas podchodzić do spotkania, jakby było zero zero, albo ja, jakbym to ja miał gonić wynik. I tak się będę starał podejść do, mam nadzieję, tylko ostatniego spotkania.
Okay, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Z nami Dawid. Dawid, goniłeś wynik, w tym meczu trzecim udało się to zrobić, w tym czwartym jednak to rywal wychodzi na prowadzenie i kończy. Bilans trzy do jednego. Jak to widzisz?
No będzie ciężko na pewno wygrać jeszcze trzy mecze. Janciowi zostały, został zaledwie jeden do wygrania, także no muszę postawić chyba wszystko na jedną kartę i spróbować go pokonać w tych kolejnych meczach.
Co nie wyszło w tym czwartym meczu, w tym, którym przegrałeś trzy dwa?
No jak już miałem wynik dwa jeden, to powinienem grać spokojniej i utrzymać się dłużej przy piłce, a niestety wyszedłem za bardzo ofensywnie.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Dzięki.